Cześć, tutaj Kuba, to jest Breaking News dotyczący, no cóż, debiutu Stinga w W W E. W ostatnim czasie naprawdę dużo się o tym mówiło, jednak w tym momencie, jak tutaj wszystkie portale, mm, y, oczywiście wrestlingowe, y, donoszą, Sting na dziewięćdziesiąt dziewięć procent najprawdopodobniej podpisał kontrakt, y, z federacją, z organizacją, z, po prostu z W W E. No więc, y, no cóż, tutaj akurat jeszcze, mm, po prostu są, e, oczywiście informacje podane, że Sting ostatnio sam mówił, mm, że tam chce powrócić, C V swoje wysłał do W W E, jednak, e, ta wiadomość pochodzi z pewnego źródła i osoba, która przekazała, mm, tą wiadomość, e, nie okłamała jeszcze go, więc no, szczerze mówiąc, najprawdopodobniej są to najbardziej wiarygodne informacje dotyczące właśnie Stinga, jego ewentualnego debiutu w World Wrestling Entertainment. Także musimy czekać, czy coś wydarzy się na Elimination Chamber. Prawdę mówiąc, chciałbym zobaczyć może walkę na, na nie może, lecz na pewno walkę Undertakera z Stingiem na WrestleMania trzydzieści. To byłoby coś naprawdę niesamowitego. Tu Undertaker powraca, co zaczyna mówić i nagle Sting wychodzi. No, naprawdę motyw byłby świetny. Jednak, no cóż, oprócz tego, mm, czyli musimy czekać jeszcze, in, y, musimy czekać na dalsze informacje, a jeżeli chodzi o inne informacje, to jeszcze, no, w Universe czy w jakimś odcinku z jakiejkolwiek serii wam dam jeszcze znać. Na dzień dzisiejszy mm, informacje donoszą, że tylko Sting powróci do W, właściwie powróci, zadebiutuje w W W E, on był w W C W, w W W E jeszcze nie mieli go fani przyjemności poznać. Choć, no kurde, fajnie byłoby, jakby Sting jednak powró-, kurde, jakie powrócił? No, powrócił do świata wrestlingowego, odszedł, znaczy ogólnie kontrakt mu się sko-, skończył oficjalnie z T N A, co oznacza, że po prostu umożliwia mu to debiut w W W E. No więc, no kurde, także najprawdopodobniej Sting już podpisał kontrakt z W W E i jego powrót będzie najprawdopodobniej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent debiut w zasadzie, po raz kolejny się mylę, tak? Niebawem. Kolejny news taki związany, ale to na boku powiem, to spoilery ze SmackDown. Jeżeli nie chcecie mieć spoilerów, to po prostu wyłączcie ten film teraz. E, na Elimination Chamber, e, oczywiście, do, no, jak wiecie, w dwie jeszcze w walce Elimination Chamber match o pas W W E World Heavyweight Championship, jeszcze dwa miejsca są wolne. Na SmackDown okazało się, kto te miejsca zapełni. Uwaga, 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 Dolph Ziggler zmierzył się z Jackiem Swaggerem, a Antonio Cesaro zmierzył się, e, również, nie, poczekajcie.
Nie, nie chodzi mi o to. Antonio Cesaro mierzył się właśnie w tej walce z Dolphem Zigglerem, a Christian z Jackiem Swaggerem. Tak. Christian pokonał Jacka Swaggera, Antonio Cesaro pokonał Jacka Swaggera i oficjalny skład na Elimination Chamber to Randy Orton kontra Sheamus kontra Bryan kontra e, Antonio Cesaro kontra John Cena kontra Kapitan Charyzma Christian. I została potwierdzona kolejna walka ze spoilerów ze SmackDown, The Shield kontra Wyatt Family na Elimination Chamber. To miał być materiał na WrestleMania, wytyfy, o co tutaj chodzi? No właśnie, sam tego nie wiem, więc no cóż. Na razie to są wstępne informacje, co będzie dalej, zobaczymy, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja się z wami żegnam, to by było na tyle, pozdrawiam, trzymajcie się, nie zapomnijcie ocenić filmu. Cześć!